Blisko 300 lokalnych i krajowych oraz 476 zagranicznych ofert pracy zostało wczoraj zaprezentowanych na Zamku Piastowskim w Raciborzu. W powiatowych targach pracy, edukacji i przedsiębiorczości wzięło udział 49 pracodawców, 15 agencji zatrudnienia, Młodzieżowe Biuro Pracy oraz prawie 700 osób zainteresowanych wydarzeniem.
Głównie szukam związane z pracą biurową zatrudnienie.
Trudno o taką pracę w Raciborzu?
No dosyć jest trudniej, na pewno. Myślę, że bardziej takie konkretne zawody, myślę, że łatwiej jest.
Ja szukam pracy typowo jakiejś biurowej bądź plastycznej, ale akurat z tego, co tutaj widzę, to raczej nic dla mnie nie ma.
A jak długo w ogóle szuka Pani zatrudnienia? Czy jest, ile Pani, nie wiem, złożyła podań, czy są odpowiedzi, czy w ogóle jest trudno, czy dopiero Pani zaczyna?
No ja szukam pracy już, nie wiem, od pół roku i póki co no, na razie nie ma takich jakichś konkretnych ofert, które akurat by mi pasowały i no, staram się szukać dalej.
Ja jest na świadczeniu przedemerytalnym, nie? Ale jak się coś znajdzie, czemu by nie?
Ciężko jest znaleźć, tyle tych CV już się składa, wszystkiego, ale ciężko.
Liczy Pani, że po tej dzisiejszej wizycie tutaj, jak gdzieś Pani pozostawia swoje papiery, uda się?
Mam nadzieję, że tak.
Niektórzy pracodawcy już kolejny raz korzystają z możliwości bezpośredniego kontaktu z potencjalnym pracownikiem.
Bardzo fajnie jest to zorganizowane, ponieważ możemy twarzą w twarz porozmawiać z tym pracownikiem, możemy z nim porozmawiać, czego on oczekuje od nas i zarówno my od razu mówimy mu, czego oczekujemy od tego pracownika.
Pan kolejny raz, czy poprzednie edycje przyniosły Wam jakiegoś fajnego pracownika?
No mieliśmy jednego fajnego pracownika, pracownik dalej z nami współpracuje, więc uważam to za dobrą inicjatywę i popieramy, możemy być każdy raz na takim przedsięwzięciu.
Pracodawcy zazwyczaj mają jasno sprecyzowane wymagania i oczekiwania względem osoby zatrudnionej.
Minimalne to jest to wykształcenie oczywiście średnie. Na pewno patrzymy na to, żeby było już jakieś też doświadczenie ze sprzedażą, w pozyskiwaniu klientów, także takie osoby energiczne przede wszystkim, które zechciałyby po prostu w tą bankowość wejść.
Mówi się, że ofert pracy jest mało. Jak to wygląda z punktu widzenia pracodawcy? Czy łatwo o dobrego pracownika?
Myślę, że to jest już w zależności od tak naprawdę człowieka. Jeżeli ktoś naprawdę chce pracować, chce dać z siebie jak najwięcej, to myślę, że i każdą pracę znajdzie, nie tylko w bankowości, ale też w innych firmach.
Brak ofert pracy jest głównym powodem do narzekań wśród bezrobotnych. Dziwi więc fakt, że niektóre firmy mają kłopot ze znalezieniem chętnych do pracy i nie tylko w jednej specjalizacji.
Trudno jest znaleźć dobrego pracownika, w ogóle jakiegokolwiek pracownika, bym powiedział. Poszukujemy nie tylko tu, jak tu piszę, kierowców, potrzebujemy Kierowców wózków widłowych, automatyków, elektryków.
To, że wychodzicie na targi, to oznacza, że w taki normalny sposób, czyli licząc na to, że ktoś sam przyjdzie, to nie zdaje egzaminu, tak? Trzeba wychodzić w drugą stronę?
Wychodzimy w drugą stronę, dajemy ogłoszenia do prasy, do radia, no, z różnym skutkiem.
Spawacze, ślusarze, montażyści, tokarze, elektrycy, inżynierzy energetycy, pracownicy do biur projektowych. Potrzeby kadrowe w nadal rozwijającej się firmie Rafako są dosyć spore.
Wszelkie potrzeby kadrowe na bieżąco ogłaszane są na naszej stronie internetowej. Również przez stronę internetową można aplikować do Rafako i zapraszamy także zawsze do działu kadr. My przyjmujemy także oferty składane bezpośrednio, czyli pocztą, przez internet albo osobiście w kadrach.
Wśród osób odwiedzających targi znaleźli się również tegoroczni absolwenci szkół, którzy dopiero szukają swojej zawodowej drogi.
Takich osób też z chęcią, powiedzmy, wysłuchujemy i przyjmujemy CV, bo nasza branża jest taką, gdzie trudno powiedzieć, jakie trzeba mieć koniecznie wykształcenie, bo predyspozycje są różnego rodzaju w zależności od tego, czym nasz klient, dla którego w agencji pracujemy, się zajmuje. Więc takie osoby też z chęcią przyjmujemy, przynajmniej tutaj na naszym stoisku, i z chęcią porozmawiamy, być może też doradzimy im w tym, jak mogą one wybrać swoją, powiedzmy, dalszą drogę zawodową.
Organizatorami targów byli Powiatowy Urząd Pracy oraz Agencja Promocji Ziemi Raciborskiej i Wspierania Przedsiębiorczości.